No hej, witam. Dobry wieczór. Witam, dobry wieczór. Robimy sobie, słuchajcie, takie wieczorne czytanie, wieczorne, wrześniowe. Wrześniowe, wieczorne czytanie. Co ta osoba do ciebie czuje? Co ta twoja osoba do ciebie czuje? Robimy przekaz, a może z 6 kart. Co ta osoba, co ta twoja osoba do ciebie czuje? Proszę o jasny przekaz. Co ta twoja osoba do ciebie czuje we wrześniu? Proszę o jasny przekaz. A się dowiemy. W sierpniu nie było tego czytania chyba. Ale nic nie szkodzi, zrobimy sobie we wrześniu. Co ta osoba do ciebie czuje? Proszę o jasny przekaz. Proszę o kartę. Tak opornie troszkę lecą. O, latają. Tu mamy kartę, tu mamy kartę. Mamy 4 karty. Poproszę jeszcze o 2 karty. Co ta osoba do ciebie czuje we wrześniu? Co ta twoja osoba do ciebie czuje we wrześniu? Proszę o jasny przekaz. Jeszcze poproszę jedną. Okej. Taka oporna, oporna energia, powiem wam. Jest oporna energia. Co się tu wydarza, sobie sprawdzę. I sobie, okej, sprawdzimy, co tu się wydarzyło. Co się wydarzyło we wrześniu? Może muszę mówić troszeczkę głośniej, bo niektórzy mówią, że jest za cicho, a ja nie wiem, słuchajcie, nagrywam tutaj na full głośności, na naładowanym mikrofonie i nie wiem, o co chodzi, że czasem niektórzy mówią, że jest za cicho. A może ja za cicho mówię, nie wiem. Dajcie znać, czy dobrze w ogóle słychać mnie. Okej. Co ta osoba czuje do ciebie we wrześniu? Ta twoja osoba, słuchajcie, chwilę przed wrześniem. Ta twoja osoba jak gdyby szuka odpowiedzi w sobie. Szuka odpowiedzi w sobie, czy ta relacja daje szczęście, czy ta relacja daje spełnienie tej twojej osobie. Czy ta relacja jest tą relacją, która niesie nowy początek, niesie realizację. Ta osoba wchodzi w siebie, zadaje sobie to pytanie. I ta osoba dostaje odpowiedź, słuchajcie. Ta osoba dostała odpowiedź chwilę przed wrześniem, że tak, że ta relacja da mi satysfakcję. Ta relacja jest tym, co mnie zbuduje. I ta wasza osoba chwilę przed wrześniem, musieliście to poczuć. Ona do was wyszła z inicjatywą. To nie była inicjatywa, wiecie, wow. To była takie delikatne, trochę nieśmiałe, takie wyjście, żeby was nie wystraszyć, wiecie, takie podchody, nie? I ta osoba coś takiego do was zrobiła. Jednocześnie za tym poszła, <laughs> za tymi małymi gestami, drobnymi gestami, Za chwilę poszła jakaś, powiem wam, jak gdyby lawina uczuć i emocji. Jakby ta osoba nie wyhamowała, z małych gestów powstały wielkie uczucia, wielkie słowa, ale to daje spełnienie. To dało spełnienie tej osobie, wam prawdopodobnie. I słuchajcie, i znowu, chwilę przed wrześniem, zaraz przy tym spełnieniu emocjonalnym, z którym ta osoba do was wyszła, z tymi uczuciami, pojawia się albo koniec, ale przypuszczam, że to nie był do końca koniec. To raczej była transformacja tej relacji. Ta osoba albo wy uznaliście, że coś tu się zmieniło w tej relacji. Albo inaczej całkowicie ta osoba spojrzała na to wszystko, co się wydarzyło, albo wy spojrzeliście inaczej. Ale pytamy, co ta osoba do ciebie czuje. Ta osoba spojrzała na to wszystko, co zrobiła, na te wszystkie gesty, te wszystkie słowa, tą całą inicjatywę, z którą wyszła. Ona na to wszystko spojrzała całkowicie inaczej. I chwilę przed wrześniem jakby ta historia wasza kończy się na tym, że ta osoba przy tej zmianie widzenia tej relacji, takiej całkowitej zmianie widzenia tej relacji, jednak nadal chce pomału budować, pomalutku budować tą znajomość, te uczucia. Ale widzicie, coś się tutaj, no coś się zepsuło, muszę tego słowa użyć, coś tu się zepsuło, ponieważ przy tym budowaniu, tak pomału, cegiełka po cegiełce tej znajomości, tej relacji, ta osoba pojawia się już w rozkładzie jako osoba zmęczona tym. Tym, że prawdopodobnie to budowanie nie wychodzi. To tworzenie tej relacji nie wychodzi. Ta osoba, wychodząc z uczuciami, jakby coś tu transformowało, coś się zmieniło i ta osoba uznaje, że w tej relacji jest jej ciężko. Ona jakby wyczekuje na wasz atak, na to, że wy ją zaatakujecie. Ona jest zmęczona, ona jest poobijana, jej jest źle. Ona czeka na wasz atak. Tak jakbyście mieli być jej wrogiem, mieli ją zaatakować. Ale ta osoba uważa, że tu jest jakaś rodzina bardzo ważna. W kwestii tej znajomości, tej relacji kogoś rodzina, wasza albo tej osoby, ma bardzo duże znaczenie i wywiera na którymś z was bardzo dużą presję zdanie. Ktoś z was się bardzo liczy ze zdaniem swojej rodziny w kwestii tej znajomości. Ta osoba tak to widzi, ona się przedstawia w takim zmęczeniu przy tej karcie rodziny, przy tym Przy tej kogoś rodzinie, mówię, jakiś duży wpływ ma kogoś rodzina na tą znajomość i ta osoba to widzi i ona przy tym jest zmęczona, ona przy tym czeka jakiegoś ataku z waszej strony, ale jednocześnie zaraz potem, po tym, że ktoś tu z was bardzo się liczy ze zdaniem rodziny, przy tym pojawia się taka myśl, prawdopodobnie tej waszej osoby, bo tu pytamy, co ta wasza osoba do was czuje. Ona, tak, to ona się liczy. Wydaje mi się, że to ona się bardzo liczy ze zdaniem swojej rodziny na temat tej znajomości. I ona do tego stopnia liczy się z tym zdaniem swojej rodziny. Miało być, słuchajcie, co ta osoba do was czuje, a tu się pojawia po prostu, co rodzina tej osoby o was myśli. Coś takiego w ogóle. I zaraz przy tym, że ta osoba liczy się bardzo ze zdaniem swojej rodziny, z jakimiś w ogóle materialnymi sprawami też. Może tu jest jakieś uwikłanie tej osoby w rodzinne sprawy, materialne, z których ona nie potrafi wyjść i tak dalej. I przy tym pojawia się, wiecie co, że ta osoba dostaje takiej jasności, że ona jakby w jakiś sposób tą relację osądza, wylicza sobie, czy jej się w jakiś sposób, czy tu jest równość, czy tu jest sprawiedliwość w tej relacji, czy jej się to w jakiś sposób, no nie wiem, czy opłaca? Bo to zdanie, mówię, zdanie tej rodziny, tej osoby prawdopodobnie jest dla tej osoby bardzo ważne. I ona przy tym zdaniu, ona to zdanie bardzo bierze do siebie. Ono jest dla niej bardzo ważne. I ta osoba tutaj myśli, analizuje, co powiedział, nie wiem, co powiedziała mama, co powiedział tato, co powiedzieli, nie wiem, wujkowie, ciocie. Jakby to jest taki przekaz. Tutaj jest w tym przekazie bardzo ważne, Jezu, powtórzę to tysięczny raz, w tym przekazie, w tej relacji dla waszej osoby bardzo ważne jest zdanie jej rodziny, tego, co powiedzą najbliżsi tej waszej osoby. I ona uznaje we wrześniu zdanie tej swojej rodziny za bardzo ważne, bardzo w jakiś sposób rozstrzygające. I dla tej osoby jest to Nie wiem, taki błysk, zaświeciła się żarówka, po prostu ktoś włączył światło dla tej osoby i ona uznaje, że tak, że rodzina ma rację, że ludzie z jej najbliższego otoczenia mają rację i ta osoba uznaje, <laughs> że ona w ogóle musi, słuchajcie, jakby posłuchać tych swoich najbliższych, bo to ją w jakiś sposób uzdrawia, ulecza. W tej relacji z wami ona ją ulecza, zdanie jej rodziny. Ona odpoczywa, ona się odsuwa, ona się oddala. I uznaje, że musi po prostu, chyba, wiecie co, ona musi odpocząć od was. Dla niej to jest bardzo uzdrawiające, bardzo ważne, żeby odpocząć, żeby się oddalić. Czyli znowu kolejna karta rodziny. Co ta osoba czuje do was? Ta osoba czuje, że ona we wrześniu uzna zdanie swojej rodziny za priorytet. Ona się posłucha zdania osób, które będą jej mówiły rzeczy na temat tej relacji z wami. I ona się odsunie, bo ona uznaje, że ona musi odpocząć. Ktoś jej powie pewnie, a wiesz co, to jest przykład oczywiście, wiesz co, daj sobie na razie spokój z nią czy z nim, odpocznij sobie, ta relacja ci nie służy, odsuń się, daj sobie spokój, oddal się, nie, odpocznij. Bo ta relacja jak gdyby ci, nie wiem, coś w tej relacji ci nie służy i ta osoba się tego posłucha. Ona się posłucha, ona się odsunie, ona się oddali. I mało tego, <laughs> prawdopodobnie na koniec miesiąca ta osoba w ogóle wyjedzie. Nie wiem, czy tutaj nie będzie odbierania telefonów od was. Tutaj nie będzie kontaktu. Ta osoba nie będzie się z wami kontaktowała, dzwoniła, nie będzie dzwoniła, nie będzie pisała, nie będzie się umawiała, nie będzie wyjaśniała, nie będzie się z wami konfrontowała. Ona się po prostu odsuwa, oddala i nawet wyjeżdża. Słuchajcie. To jest taki przekaz. I tak się w ogóle kończy rozkład. Ta osoba się uznaje zdanie swojej rodziny za bardzo ważne, jakby miało ją to co te osoby jej powiedzą, miało ją uzdrowić. I te osoby mówią dosłownie, odsuń się od tego swojego człowieka, odpocznij, oddal się. Musisz naładować baterię. Ta relacja ci prawdopodobnie we wrześniu nie służy. Tak jej ktoś powie. I ta osoba się naprawdę, i ta osoba się tego posłucha. Bo ona uważa, że przy tym świeci gwiazda. To jest dobra rada kogoś z rodziny. Odsuń się, oddal się. I ta osoba to robi, dokładnie to robi. Odsuwa się, oddala, idzie, może nawet wyjedzie odpocząć. Może po prostu wyjedzie, nie wiem. Tak jak mówią, wyjedzie w Bieszczady. Pozdrawiam wszystkich z Bieszczad, kto tu <laughs> będzie to oglądał. Ta osoba po prostu wyjeżdża, odsuwa się i ona uznaje, że ona musi odpocząć od was. A mówię, chwilę przed wrześniem tu ta osoba wyszła z uczuciami. I dla niej to jakaś była tutaj pełnia w ogóle. Tylko potem następuje taka gwałtowna zmiana, że ona tą relację widzi o 180 stopni inaczej.
I potem już mówię, wrzesień zaczyna się z... Jakby ta osoba czekała na wasz, nie wiem, atak, ona się będzie broniła, nie? To jest coś, no to jest coś takiego. No, mogłabym to nazwać inaczej, nie co ta osoba czuje do ciebie, tylko jak ta osoba posłucha się zdania swojej rodziny na wasz temat. <laughs> No bo to tak wychodzi tutaj. Taki przekaz. No, taki przekaz na wrzesień. Dobra, dzięki za oglądanie do końca, za komentowanie, dzięki, że jesteście po tej drugiej stronie. Pozdrawiam Was i trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Buziaki, pa, pa.